Maszeruje wiosna, lekuszy ma wiatr, gdy do góry wznosi, zielenieje świat. Wiosna już nadchodzi, zima odejść nie chce, nocą jeszcze mrozi, śniegiem prószy jeszcze. Marzanno, marzanno, ty zimowa panno, dziś się utopimy, bo nie chcemy zimy. Marzanno, marzanno, ty zimowa panno, dziś się utopimy, bo nie chcemy zimy. Wraz z lodami, z daleko do morza, niechaj wreszcie przyjdzie do nas wiosna Boża. Marzanno, marzanno, ty zimowa panno, dziś się utopimy, bo nie chcemy zimy. Marzanno, marzanno, ty zimowa panno, dziś się utopimy, bo nie chcemy zimy. Przyjście wiosny!
Naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Kret skrzywił się ponuro.
Przyjedzie pewno furą.
Pieszo najeżył sroce. Raczej na hulajnodze. Wąż syknął.
Ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze.
Kozł gwizdnął. Wiem coś o tym. Przyleci samolotem.
Skąd znowu?
Rzekła sroka.
Jednej nie spuszczałem oka, a w zeszłym roku w maju widziałem ją w tramwaju.
Nieprawda, wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem.
A ja wam dowiodę, że właśnie samochodem.
Nieprawda, bo w karecie.
W karecie? Cóż pan plecie? Oświadczyć mogę krótko, że płynie właśnie łódką.
A wiosna przyszła pieszo, już kwiatki za nią spieszą, już trawy przed nią rosną i szumią. Witaj, wiosno.
Tam daleko, gdzie wysoka sosna, maszeruje drogą mała wiosna. Ma spódniczkę mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i ślegocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, lekuszy ma wiatr, gdy do góry wznosi, zielenieje świat. Nosi wiosna
Jeansową kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę. Chętnie żuje gumę i robi balony, a w niej każdy jest zielony. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i śmiegocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat. Wiosno, wiosno, nie zapomnij o nas, każda taka chce być już zielona. Gdybyś zapomniała i drogą poszła, zima by została mroźna. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i śmiegocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat.